Cześć, dzień dobry, witamy w kolejnych widokach z wieży. Jak zwykle Departament Zarządzania Majątkiem mBanku. Ja nazywam się Szymon Zajkowski.
A ja nazywam się Marcin Chwedczuk.
To co, zaczynamy standardowo od pytania tygodnia.
A pytanie tygodnia brzmi następująco. Który bank centralny jest uznawany za najstarszy? Czy to jest Bank Anglii? Może to jest niemiecki Bank Federalny, potocznie zwany Bundesbankiem? Może to jest Bank Szwecji? Czy też Rezerwa Federalna, czyli potocznie zwany Fed? Do tego pytania oczywiście wrócimy na koniec odcinka, a teraz krótkie podsumowanie tego, co wydarzyło się w poprzednim tygodniu.
Tak, zanim może jeszcze o poprzednim tygodniu, no to zakończył się styczeń, mamy pierwszy miesiąc roku za nami. No i chyba krótko można powiedzieć, że był to całkiem udany miesiąc na rynkach finansowych. Globalny indeks akcji zyskał prawie 3%, amerykański S&P 500 wybił się na nowe szczyty i pierwszy raz w historii wzrósł powyżej 7000 punktów. Tutaj też taka ciekawa zależność historyczna, statystyczna. Jeżeli styczeń był dodatni na amerykańskiej giełdzie, to w 87% przypadków, to jest liczone od lat 50., czyli w zasadzie 9 lat na 10, jeżeli styczeń był dodatni, to cały rok również kończył się na amerykańskiej giełdzie na plusie, także niech ten taki optymistyczny początek roku niech nam się utrzyma do końca roku. Co ciekawe, też małe spółki radziły sobie lepiej od dużych, ale do tego jeszcze wrócimy, prawda, w dzisiejszym odcinku. No to skoro wydaje się, że było tak dobrze, to skąd ostatnie nagłówki? Przez tydzień czy przez weekend mogliśmy pewnie sporo się naczytać o tym, że mamy krach, że leje się krew na giełdach. No to może spójrzmy, jak to wyglądało, jak ta krew się na rynkach leje. No i co? Chyba niekoniecznie, prawda?
Tak, jeżeli spojrzymy na wykres indeksu akcji S&P 500, widzimy zaznaczony kołem obiekt, który pokazuje, no jednak nie było to dosyć duże przeceny z perspektywy całego zeszłego roku. Te spadki, które mieliśmy w zeszłym tygodniu, one skupiały się głównie na jednym wąskim sektorze, sektorze surowcowym, który doświadczył bardzo mocnych przecen.
Tak, dokładnie. Złoto od szczytu do dołka spadło około 22%, srebro zaliczyło około 40% korektę, spada również, czy spadają kryptowaluty. W ogóle srebro zaliczyło najgorszy dzień w historii, minus 28% w piątek. To był najgorszy dzień w historii notowania srebra. Złoto zresztą niewiele lepiej, bo to od lat 80. chyba najgorszy wynik, minus 11. Stąd, no, krótko można by to podsumować, że w zasadzie ten krach, czy ta w cudzysłowie lejąca się krew, no ma miejsce na aktywach spekulacyjnych i to mówimy No, z pełną świadomością to rosło na spekulacji, spada na spekulacji, to co się dzieje na metalach szlachetnych, na giełdach, na akcjach tak naprawdę, no, mamy jakąś lekką korektę, ale to są dosłownie, to jest zwykłe zachowanie rynku akcyjnego, także no,
Przypomnijmy po takich dobrych wzrostach z początku roku, gdzie ten cały styczeń był naprawdę bardzo, bardzo korzystny, więc tutaj nie widać sytuacji kryzysowych.
dokładnie. Tak, a w kontekście rynku akcji też oczywiście mieliśmy wyniki spółek w ubiegłym tygodniu.
I tutaj zaczniemy od tego tematu, skupimy się na tym trochę bardziej dokładnie, dlatego że jesteśmy w trakcie publikowania wyników za czwarty kwartał 2025. W zeszłym tygodniu już kilka z większych spółek technologicznych, na które zawsze zwracamy uwagę, publikowało swoje wyniki. Były to te spółki takie jak Meta Platforms, czyli właściciel Facebooka i Instagrama, spółka Microsoft, spółka Tesla, ale też Apple. Do tego w Europie mieliśmy publikowane wyniki przez na przykład największą spółkę europejską, którą jest spółka ASML. Więc tutaj troszeczkę od końca krótko podsumujemy te wyniki. Skupimy się na dwóch wybranych spółkach z tego zestawienia. Jeżeli chodzi o ASML, to spółka zaraportowała bardzo wysoki portfel zamówień, więc to też widać, że ten trend AI-owy jest jak najbardziej kontynuowany. Firmy inwestują ogromne pieniądze, no i ASML jako producent maszyn do produkcji chipów też korzysta na tym trendzie. Spółki takie jak Tesla czy Apple, one miały swoje wyniki, które były mniej więcej zgodne z oczekiwaniami. Reakcja rynkowa była umiarkowana, więc tu dalej nie ma za bardzo story, o czym opowiadać. Natomiast dużo ciekawych rzeczy działo się na dwóch spółkach. Spółce Microsoft i spółce Meta Platforms. Jeżeli spojrzymy teraz na wykres, który obrazuje notowania tych spółek od początku roku, widzimy, że obie spółki mniej więcej do zeszłego tygodnia poruszały się w podobnym trendzie. Mniej więcej ich wykresy chodziły tak samo. Natomiast wyniki jednak, czy dzień publikowania wyników tutaj troszeczkę rozwiał wątpliwości, która spółka jest bardziej preferowana w obecnym otoczeniu. Jak spojrzymy na wykres, gdzie zielona linia przedstawia notowania spółki Meta Platforms i czerwona linia notowania spółki Microsoft, no to widzimy, że kompletnie lustrzane odbicie, jeżeli chodzi o odbiór wyników. Pokrótce, co też takiego spodobało się, czy też nie spodobało w tych dwóch spółkach? Dla spółki Microsoft, która zanurkowała prawie o 10%, inwestorzy zwrócili uwagę na to, że co prawda przychody i zyski były lepsze od oczekiwań, to te zyski w dużej mierze były też wygenerowane przez takie tak zwane one-offy, czyli rozpoznanie wyniku z inwestycji w spółkę zależną, którą jest OpenAI.
Jak wiemy, czy przypomnijmy, Microsoft posiada ponad 20, chyba 5 czy 7% udziału w spółce OpenAI. Nie jest to spółka notowana, więc do końca nie wiadomo, jak ją wyceniać. Natomiast spółka to też przeprowadza różnego rodzaju rundy finansowania, więc po części wiemy, jak można szacować tą wartość. No i tak samo zrobił Microsoft, który rozpoznał zysk z inwestycji w te akcje. Więc to troszeczkę też nie podobało się inwestorom, że ten zysk był taki nie z własnego core biznesu, tylko też z przeszacowania tej wartości. Plus do tego nie spodobało się inwestorom, że przychody z chmury obliczeniowej, czyli tej chmury Azure, co prawda wzrosły, nie tak jak spodziewali się inwestorzy, natomiast wzrosły też wydatki inwestycyjne. Więc tutaj mamy trochę rozdźwięk w przypadku Microsoftu, że wydatki inwestycyjne rosną, ale przychody z chmury obliczeniowej nie rosną w takim tempie, jak się inwestorzy spodziewali. Natomiast zupełnie inna sytuacja, też w takim temacie, miała miejsce w przypadku spółki Meta Platforms. Tam przychody i zyski też były powyżej oczekiwań. Do tego spółka przedstawiła bardzo dobre prognozy na kolejny kwartał i na kolejny rok. Jak zwrócimy uwagę na wykres, który teraz prezentujemy, wykres słupkowy, wykres przychodów, to można powiedzieć, że to jest taki wykres, który każdy akcjonariusz chciałby widzieć w spółce, w którą zainwestował, gdzie ten trend, jak popatrzymy na rosnące przychody, jest nie dość, że liniowy, to zamienia się już naprawdę w wykładniczy, więc te przychody bardzo szybko rosną. Co prawda rosną też nakłady kapitałowe, natomiast one w dalszym ciągu są dużo niższe niż generowane chociażby przepływy pieniężne. I też inwestorzy kupują story o tym, że Meta potrafi faktycznie monetyzować te nakłady, ponieważ na konferencji wynikowej dowiedzieliśmy się o tym, że ilość kliknięć w reklamy rośnie, a to jest główne źródło przychodów Mety, przychody z reklam. Więc tutaj ilość kliknięć rośnie, do tego też konwersja tych osób, które klikną, faktycznie kupują później te towary. Więc to jest tak najbardziej trend, który spodobał się inwestorom i widzieliśmy bardzo duże wzrosty tego waloru na spółkach.
To jest też ciekawa sytuacja, że już nie jest tak jak, no to było chyba jeszcze kilka miesięcy temu, czy w poprzednich latach tak naprawdę, jak był ten taki duży trend na sztuczną inteligencję, to inwestorzy raczej nagradzali spółki, które wydawały bardzo dużo na rozwój sztucznej inteligencji. A w przypadku Microsofta, no w tej chwili było trochę inaczej, tak? Microsoft podał, że wydaje, no praktycznie podwaja chyba w tym roku, czy planuje podwoić wydatki związane ze sztuczną inteligencją. Mimo to nie starczyło to na to, żeby inwestorzy jakoś optymistycznie do tego podeszli i ceny akcji Microsoftu bardzo mocno spadły.
No dobrze, ale dlaczego w ogóle mówimy tak dużo o tych wynikach? Jakie to ma przełożenie na performance rynków?
Tak, no to jest, no mówimy dlatego o tych spółkach, no bo to są jedne z najważniejszych po prostu spółek, no na pewno w Stanach, ale również na całym świecie. To, co widzimy na wykresie w tej chwili, to jest kontrybucja, tak, czyli jaki wkład do ogólnego wyniku indeksu S&P 500 miały poszczególne spółki z tak zwanej wspaniałej siódemki.
W ubiegłym roku właśnie i ten wkład to był niespełna, czy no poniżej połowy całego wyniku indeksu S&P 500. To jest o tyle istotne, że jeszcze w poprzednich latach było to ponad połowa tak naprawdę te spółki odpowiadały za wynik S&P 500. W tej chwili dochodzą do głosu też pozostałe spółki. To, co mówiłem na początku, że te mniejsze spółki radziły sobie, czy radzą sobie od początku roku relatywnie lepiej. Tak naprawdę ta wspaniała siódemka od początku roku średnio traci, tak? Minus 0,2 to jest wynik Magnificent 7 od początku, Magnificent 7 od początku roku. Pozostałe 493 spółki plus 2%. No dlatego mówimy właśnie o tych spółkach, no bo to one dyktowały to, co działo się na amerykańskiej giełdzie i w ślad za tym na światowych rynkach. No w tej chwili chyba możemy powiedzieć, że to jest relatywnie pozytywna sytuacja, że już rynek aż tak bardzo nie patrzy tylko na ten wycinek tych poszczególnych spółek, tylko też pozostałe spółki również docenia i rynek, jakby cały indeks jest ciągnięty też przez te pozostałe 493 spółki.
To też dobrze znosi taką wagę ryzyka przywiązywaną do tych największych 7 spółek, że to nie na nich już w zupełności opiera się hossa. Jak widzieliśmy po wynikach za styczeń, też małe i średnie spółki bardzo mocno kontrybują, że więc można powiedzieć tak kolokwialnie, że ta hossa się demokratyzuje.
Dokładnie tak. To przejdźmy chyba do kolejnego wydarzenia, które mieliśmy w ubiegłym tygodniu. Związane jest ono z rezerwą federalną szeroko, tak to na początku nazwijmy. Oczywiście mieliśmy posiedzenie Fedu, stopy procentowe pozostały na aktualnym poziomie, to jest przedział między 3,5 a 3,75%, no bo Fed w takich przedziałach podaje swoją stopę procentową. No oczywiście można powiedzieć trochę dla zasady dwóch członków Fed głosowało za obniżkami stóp procentowych. To są ci członkowie, którzy byli powołani przez Donalda Trumpa, więc oni trochę siłą rzeczy opowiadają się tak nawet dla zasady za obniżkami stóp procentowych. No, komunikat był nieco bardziej jastrzębi, w tym sensie, że no, zasugerował, mówiąc krótko, że nie należy się tak bardzo śpieszyć z obniżkami stóp procentowych. Trochę zmniejszyły się w tym komunikacie, taki był wydźwięk ryzyka związane z bezrobociem. Został odnotowany ten bardzo solidny wzrost gospodarczy w Stanach Zjednoczonych. Także cały komunikat został zinterpretowany nieco bardziej jastrzębio, ale tak naprawdę bez większego wpływu na rynki finansowe. To, co no, wydaje się, że wpłynęło na rynki finansowe, to oczywiście jest nominowanie przez Donalda Trumpa nowego szefa Fed.
Tak, zeszły tydzień już mieliśmy nadzieję, że będzie takim tygodniem, który my lubimy obserwować, gdzie ważniejsze informacje są dotyczące rynków finansowych, a nie geopolityki. No niestety nie udało się do końca, bo w czwartek i w piątek rynki finansowe żyły decyzją Donalda Trumpa, kogo będzie nominował na nowego prezesa Fedu. Tak jak wcześniej słyszeliśmy, było kilku kandydatów. Takie nazwiska pojawiały się jak Christopher Waller, który jest członkiem Rady Gubernatorów, czy takie nazwisko jak Kevin Hassett, czy też ostatnio na pierwszy plan wysuwał się dyrektor funduszu inwestycyjnego BlackRock, czyli Rick Rieder. Natomiast finalnie osobą, która zostanie nominowana, będzie Kevin Warsh. Kevin Warsh jest znany rynkom finansowym, dlatego że w latach 2006-2011 był członkiem Rady Gubernatorów, czyli należał do Fed, podejmował decyzje. Natomiast wtedy był postrzegany jako swojego rodzaju jastrząb, który raczej był za bardziej ścisłą polityką monetarną i optował za wyższymi stopami procentowymi, a na pewno sprzeciwiał się wzrostowi budżetu Fed, czyli wzrostowi bilansu Fed, czyli skupu obligacji z rynku. Teraz Trump troszeczkę już w czwartek, mówiąc o tym, kogo wybierze, kogo nominuje na nowego prezesa Fed, mógł naprowadzić komentatorów czy prasę na to, że to będzie właśnie Kevin Warsh, dlatego że powiedział, że 8 lat temu rozważał jego kandydaturę. Później przyznał w swoim stylu, że to chyba Kevin się słabo starał, że jednak Trump wybrał Powella, a nie jego, więc to oczywiście sukcesy to są Trumpa, a porażki innych osób, wiadomo. Natomiast Kevin Warsh jest według nas takim konsensusem, takim kompromisem, można raczej powiedzieć, pomiędzy wyborami, które wcześniej mogliśmy obserwować. Sytuacja w Fedzie jest taka, że oczywiście inwestorzy postrzegali kolejną nominację jako ryzyko na temat zagrożenia niezależności banku centralnego. Ta nominacja po części może to ryzyko niwelować. Plus do tego może być taką ścieżką, która jest faktycznie do przejścia, bo taka nominacja musi też być zaakceptowana przez Senat, więc to nie jest tak, że tylko Trump zadecyduje jednogłośnie, musi to być poparte przez Senat, a później, tutaj jest ciężkie zadanie przed nowym prezesem, musi przekonać członków Rezerwy Federalnej do tego, żeby faktycznie te obniżki stóp procentowych były przeprowadzone w takiej wysokości, jak chce. Czy tak będzie? Zobaczymy. Na razie rynki finansowe chyba zinterpretowały to trochę inaczej.
No tak, tutaj najbardziej tłumaczy się te reakcje na rynkach finansowych poprzez właśnie metale szlachetne. Ja nie do końca do tego podchodzę poważnie. Myślę, że to jest dopisywanie wytłumaczenia do tego, co się dzieje. Co ciekawe, dolar się umocnił, bo wydawało się wcześniej w tych poprzednich miesiącach, tak jak mówiłeś, no, różne były spekulacje, kto może być nominowany na nowego szefa Fed i wydawało się, że będzie to ktoś bardziej skrajny, ktoś, kto będzie chciał bardzo szybko, bardzo mocno obniżać stopy procentowe, to by pewnie podważyło wiarygodność rezerwy federalnej i pewnie by osłabiało między innymi dolara. No, po tej reakcji rynku z ubiegłego tygodnia, no, widać, że niekoniecznie może to wpływać na osłabienie dolara. Dolar umocnił się. Na giełdach mieliśmy lekkie spadki, ale to też To nie były jakieś tak jak pokazaliśmy na początku, silne ruchy. Także to jest ciekawa sytuacja i może wcale taki scenariusz tego, że Rezerwa Federalna czy nowy szef Fed będzie mocno obniżał stopy procentowe i co za tym idzie osłabiał dolara, no może to po prostu niekoniecznie się sprawdzi. Okej, ale tyle o Fedzie. Wróćmy do pytania tygodnia. Ja przypomnę, pytaliśmy o to, który z banków centralnych jest uznawany za najstarszy, czy jest to Bank Anglii, czy jest to niemiecki Bundesbank, szwedzki Riksbank, czy może amerykańska Rezerwa Federalna.
I tutaj odpowiedzią poprawną jest oczywiście szwedzki Riksbank. Bank ten został założony w 1668 roku, więc ponad 350 lat historii za nami. Co ciekawe, ten bank też powstał po tym, jak zbankrutował bank sztokholmski. Tutaj państwo przejęło ten bank, znacjonalizowało, no i postanowiło stworzyć instytucję, która będzie miała opisany mandat w trzech punktach, który jest dosyć podobny do mandatów, które obecnie mają banki centralne, czyli miała pilnować stabilności pieniądza, kontrolować emisję banknotów i jeszcze na dokładkę miała dbać o system finansowy, więc oczywiście ten ostatni punkt jest może mniej popularny, natomiast jak najbardziej widzimy długa historia tego banku. I też w nawiązaniu do sytuacji, która ma miejsce teraz w przypadku Rezerwy Federalnej, bądźmy dobrej myśli, że takie instytucje potrafią trwać naprawdę przez długie lata i ta niezależność zostanie zachowana pomimo tych perturbacji politycznych.
No, Rezerwa Federalna ma na swoim koncie nieco ponad 100 lat, tak? Także 3 razy krótsza historia. No, miejmy nadzieję, że nowy szef Fed tutaj nie wpłynie na jakieś perturbacje w tej historii Rezerwy Federalnej. Okej, to co? Chyba na dzisiaj wszystko. Dziękujemy, zapraszamy za tydzień.
Dziękujemy. Do usłyszenia.